Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smerfów las, przed ekran dziś zapraszam was.
Dzień dobry. No nie mam G B S-a dzisiaj, bo po drodze kupiłam sobie kawusię i to jest White Chocolate Mocha. Kawa plus dramy równa się brak meblościanki. A wy macie swoje meblościanki? Bo ja słyszałam, że ktoś swoje nie tylko meblościanki stracił. Ach, te meblościanki, no. Kupiłaś już te Audi? Podobno kilka ładnych okazów ma trafić na licytację komorniczą. A wiesz co, właśnie wyczułam tę okazję i stwierdziłam, że może coś se kupię. Kiedy do ciebie C B S wbije na chatę. Nie wiem, kiedy dorwą Remka. Jaki to chichot losu czasami potrafi być, nie? Odgrażasz się tym parapetom z wykopu, a potem ci rano C B S na chatę wjeżdża. Jakie to życie niesprawiedliwe, nie?
Siemanko pi.
Karma to wredna sucz. No, stęskniliście się za mną troszkę, bo mnie chwilkę nie było. Jak się bawiłaś przez weekend? Oj, zajebiście się bawiłam przez weekend. Robiłam tyle kilometrów przez weekend, że to szok. Słuchajcie tego. Ja centralnie przez ten weekend cały miałam na koncie dwa złote i pięćdziesiąt jeden groszy i to były wszystkie moje pieniądze, jakie miałam. Miałam weekend taki turbo biedny. W sensie, że naprawdę nie miałam żadnych pieniędzy. Jakbym pojechała do domu, w sensie z domu z Radziszowa, jakbym pojechała do Warszawy, to nie miałabym za co zatankować samochodu i nie dojechałabym. A na koncie oszczędnościowym dwa miliony? No, no właśnie nie, no właśnie nic nie miałam, bo pojechałam kupić tą działkę, no nie? No i słuchajcie, zebrałam idealnie pieniędzy na tą działkę, no nie? Miałam chyba tam tysiąc zapasu złotych, jak pozbierałam wszystkie pieniądze na tą działkę i chciałam kupić. No i mówię, dobra, mam idealnie, za tysiąc złotych przeżyję do końca miesiąca, nic się nie stanie, nie? I kurwa tak, jesteśmy u tego notariusza, tam wszystko załatwiamy, wszystko super. Notariusz czyta akt tam przekazania i tak dalej. No i na końcu czyta, że koszty notarialne ponosi strona kupująca. Koszty to dwa procent podatku P C C, więc mówię, oho. Tam jeszcze koszty zawiadomienia sądu, notarialne, ble, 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 nie? I mówi tak, to będzie siedem i pół tysiąca. No ja sobie myślę, okej, co teraz? I wróciłam do domu i się zaczęłam zastanawiać, co będzie priorytetem. Czy wysłanie pieniędzy za tą działkę, czy zapłacenie notariusza najpierw. Stwierdziłam, że priorytetem będzie zapłacenie za działkę, więc zapłaciłam za działkę. W tym momencie, kiedy płaciłam za działkę, dostałam przelewy oba od lokatorów z mieszkania. Z jednego i z drugiego mieszkania dostałam w ten dzień. Mówię, okej, to mnie trochę ratuje, ale dalej mi brakowało kasy. I zobaczyłam, że pod moim kontem jest jakieś subkonto, które kiedyś tam założyłam i które co miesiąc odkładało mi sto złotych na konto. I tam jest dosłownie tyle, ile potrzebuję, plus dwie stówki. Ja mówię, Boże, piękny dzień. Ściągnęłam te pieniądze z tego oszczędnościowego, zapłaciłam za tego notariusza i sobie myślę tak, zajebiście. I patrzę na konto i zostało mi dwa pięćdziesiąt jeden. Mówię, kurwa, inaczej się nie dało, nie? <laughs> Także tak. Kiedy opowiedziałam najpierw mojemu tacie, jak wyglądał ten system płacenia, to tata od razu, to ja ci, to ja ci tutaj pożyczę, ja ci tutaj pożyczę, no nie? Ja mówię, spokojnie tato, ogarnę. Opowiedziałam mamie, moja mama tak, to ja ci dam tutaj pieniądze, damy ci, no przecież nie możesz tak ten. Mamo, ogarnę, nie przejmuj się. Opowiedziałam też dziadkowi. Dziadek mówi, Jezus, masz tutaj stówę ci dam chociaż, dziecko, żebyś ty za co żyć miała. Mówię, dziadek, nie przejmuj się, ogarnę. I żyłam za dwa pięćdziesiąt jeden. Ściągnęłam sobie pieniądze z PayPala z donate'ów i poniedziałek rano przyszedł mi przelew właśnie z tych donate'ów i przyszło mi płata z Twitcha. Mi akurat przyszła, więc jest luz. Nawet dzisiaj podatki zapłaciłam, bo mi było stać na podatki, więc jestem na czysto, mam za co żyć, jest fajnie. V A T opłacony, uff, to C B S nie będzie ciebie zawijać jak Buddę. No, mnie zastanawia jedna rzecz. Tam chodzą jakieś ploty po Twitterze, czy tam po jakichś shotach widziałam, czy tam ta sprawa toczy się o jakieś sto osiemdziesiąt milionów V A T-u, który został wyprowadzony, nie?
Helowo, po...
I ja się zastanawiam, jak to jest, że on mógł na przykład zawinąć sto osiemdziesiąt milionów V A T-u, a jak ja miałam różnicę w płaconym V A T-cie na dwadzieścia złotych, to do mnie pani z urzędu skarbowego dzwoni i mówi, że pani Katarzyno, szybko, trzeba zapłacić te dwadzieścia złotych, bo to tragedia się stanie. Więc jakim cudem to tak działa? Że mnie ścigają o dwie dychy, a jego o sto osiemdziesiąt milionów kurwa nie. Znaczy teraz już tak, to bardziej, ale wiecie. osiemnaście, a nie dwieście osiemdziesiąt? No to mówię, że to plotka tylko, nie?
Bo ty zgłaszasz przychody, a on nie.
Mhm. No ja zgłaszam, zgłaszam. Jestem tak uczciwym obywatelem, że to szok. Kreatywna księgowość. No, dobra, co tu mamy? Zarzuty dla Kamila L, P S Budda i dziewięciu innych osób. Zarzuty dotyczące kierowania i udziału w zorganizowanej grupie przestępczej. Zarzut kierowania grupą dotyczy Kamila L oraz Tomasza C. Chica? Co to jest Tomasz C? M G P? Aha. Bo tu chodzi o to, że Los na Loteria ma duży V A T, on sprzedawał e-booka, który ma siedem procent V A T-u i masz los za darmo. No tak, ale oni, oni to wszystko robili pod to, nie? Bo jak kupujesz e-booka, to on nie podlega zwrotowi, że możesz go dostarczyć elektronicznie i tak dalej, i tak dalej. Więc tam było szereg rzeczy, które ten e-book ułatwiał. No i wszyscy sprzedawali e-booki, gdzie dodatkiem był los. To śmierdziało w chuj, nie? Ale w sumie to to samo robił Fame, to samo robił Oj Wojtek też, Bungie, kopałaś pół YouTube'a. Stary, ale ja rano zobaczyłam w poniedziałek, budzę się kurwa po dziesięciogodzinnym śnie, kiedy cały weekend spałam jakieś trzy godziny, budzę się kurwa jak niedźwiedź po śnie zimowym, odpalam Twittera i pierwsze co widzę to C B S zgarnęło Nitra, Bungie, ban-, y, tego Buddę, Oj Wojtka, tego, tego. Mówię, co? I samo jeszcze tam był na tej liście, no. Teraz to już wiem, że to fake był, bo tam nawet kontekst do tego tu-, tweeta dodali, że, że to był, że to jest fake news, że to jest nie, niepotwierdzone. Ale to wiecie, to była pierwsza informacja, jaką zobaczyłam w poniedziałek rano.
Jakiś pomysł, co zrobić, jak teściowa nie interesuje się moim dzieckiem, tylko chce zdjęcia, by móc chwalić się koleżankom, jaką jest super babcią.
Wysyłaj zdjęcie. Nie, nie rób tego dziecku. Chciałam ci zaproponować bardzo głupi pomysł. Bardzo głupi pomysł. Ale zauważcie, że się od razu z niego wycofałam. Więc mogę wam powiedzieć, co chciałam powiedzieć, ale weźcie na to poprawkę, że już się z tego wycofałam. Dobra. Pierwszym pomysłem, jaki wpadł mi do głowy, to wysłanie zdjęć do tej babci dziecka, kiedy jest na przykład ubrane w ubranka na lewą stronę, albo jak ma pełną pieluchę. Takie wiesz, zrobić taką scenografię, jakby to dziecko było w ogóle niezadbane i żebyś wysyłał do, tylko takie zdjęcia do tej babci, dzięki czemu ona nie będzie się mogła chwalić, jaką jest super babcią, no bo te zdjęcia będą pokazywały inny obraz, ale z drugiej strony będziesz tworzył niekorzystny zdjęcia swojego dziecka, a ono ci nic nie zrobiło. Po przemyśleniu tego stwierdziłam, że to nie jest dobry pomysł. Robili ci tak? A chyba każdy z nas miał zdjęcie w wannie. Ja nie wiem. Ej, ja się zastanawiam nad jedną rzeczą. Dlaczego dzieci biegają po plaży gołe? Ja jestem zbulwersowana na moich rodziców, że puszczali mnie, jak Pan Bóg mnie stworzył na plażę i tylko majtki miałam. W sensie, nie, żeby ten stanik miałby coś zakrywać, w sensie coś nosić, ale no jeszcze ja jeszcze miałam oczywiście z tego robione grupowe zdjęcia z całą rodziną i mamy je w domu. Takie zdjęcie moje na plaży. A po co ci teraz stanik? Bo mi zimno w sutki. Proste. Bo kiedyś nie było świadomości internetu. No tak, no tak, tylko rodzina wiedziała, żeś debil, no. A że niby stanik ci ogrzewa? No tak. Bardziej w loterii Buddy chodzi o organizatora, u niego to jest Influi, obczaj sobie ich K R S. Na przykład dla Nitro to była lepsza organizacja na przykład or od Orlenu, et cetera. Nie wiem. Kurwa, ale montaż! Tworzymy historię. Jakie są komentarze? To miłe, że taki duży twórca wspiera mniejsze kanały YouTube'owe jak C B S. Budda, nagrywam swój ostatni film w karierze C B S, to patera. Dobre to, dobre. Zobacz dalej, co tam niżej napisali, bo nawet połowy nie zobaczyłaś tych zarzutów. Dokonano blokady środków na rachunkach na kwotę ponad siedemdziesięciu siedmiu milionów złotych. Jak można trzymać takie pieniądze, kurwa, na koncie? Ty cały czas piszesz o tej, o tym gościu Herba. Do mnie dwie osoby napisały na Instagramie, że bardzo niedobrze potraktowałam Herbę, że jesteście z jego community i że Herba jest super i ja bardzo nie, nie, nie spodobała mi się jakaś tam jego piosenka, kiedy kiedyś oglądaliśmy piosenki i o chuj wam chodzi. Właśnie ja nie pamiętam nawet, która piosenka to była piosenka Herby. Herba. O kurwa, dobra, już wiem. To był ten od K G. No. Ale poczekajcie, bo zapomniałam nazwy tego użytkownika, co on pisał o, o tym Herbie. Halo, jesteś jeszcze obrońcą Herby. O co wam chodzi? Herba król. No dobra, ale o co ci chodzi? Bo ja powiedziałam tylko, że to jest asłuchalne i że tragiczne. Ja nie wiem, co mam jeszcze w tym temacie powiedzieć. Przeproś? Aha, a za co? Że mam słuch? Chodzi mi o to, że nie odsłuchałeś do końca. O kurwa, chcesz?
Lat, jo, w trzeciej klasie mówię siemano.
Słuchaj, kolego od Herby. Sam wysłał, albo jego kolega jakiś wysłał mi pięćdziesiąt złotych, żebym to usłyszała. Można to potraktować jak zamach na moje życie. Więc dałam sobie spokój, skipnęłam to, póki jeszcze każdy żył. I słuchaj, możemy iść dalej, przesłuchać to do końca i wałkować twojego kolegę dalej. Nie wiem jak ty, ale ja dostałem udaru. No na przykład. Zobacz edity na TikToku o Herbie. Stary, ja ci mogę dać zaraz bana i ty nic więcej w życiu nie zobaczysz na tym streamie. Herba odpowiedział. Gdzie? Odpowiedź Herby chętnie zobaczę. Może na mnie disa nagrać. W szorcie na kanale. I gdzie mi odpowiedział? O!
Ostatnio Kasix oceniła moją piosenkę na Twitchu. Słuchajcie, nie wiem, kto to w ogóle wysłał, to nie byłem ja. dziesiątego października wtedy byłem na miasteczku studenckim A G H i w ogóle nie wiem, jak do
O, pozdro! Pozdro, A G H. Też tam piłam. <laughs>
Pierwsza większa influencerka mnie zauważyła. Mam nadzieję, że coraz więcej influencerów będzie widzieć moją twarz i mnie rozpoznawać.
Fajnie. Pozdro dla ciebie, Herba. Cieszę się, że moja krytyka cię nie powstrzymuje i się nie załamujesz pod presją hejtu z mojej strony. Dobrze, rób dalej to, co robisz.
U nas mordo ciągły progres, ja.
U nas mordo ciągły progres, ja.
Ej, nie wiem dlaczego. Przepraszam. Od razu mówię przepraszam. Ale on tutaj wygląda, jakby był starszym bratem Mini Majka. Urodziło mi się to w głowie, musiałam to powiedzieć. Nie wiem dlaczego.
Ale historię przez traki opowiem, ej, ej.
Dzisiaj nutki oceniamy za dwieście złotych. Wyglądasz na straumatyzowaną. I tak się czuję. Dziękuję, Kasix, za drugą szansę dla Herby. Jesteśmy bardzo wdzięczni. Słuchaj, a ty tego słuchasz na co dzień? Lubisz to słuchać? Tak, słucham. Jak ty to robisz? Głównie filmy motywacyjne oglądam. Tam są filmy motywacyjne? Wracam. O tak! Które to filmy motywacyjne? Co mnie motywuje?
Chodzi o to, że każdy z nas po prostu umrze i śmierć jest nieuchronna i to jest jakby...
No to żeś mnie kurwa zmotywował? Ja pierdolę. Pierwsze czterdzieści sekund, ja mam dość.
Ktoś napisał jakąś książkę i po jego śmierci ona dalej jest czytana.
Potworzymy historię. Zostanie po nas to, co stworzymy jako naszą historię. Budda może będzie w areszcie, ale jego pamięć zostanie w naszych sercach na zawsze. Ej, ci, którzy wygrali auto, nie? Ja dole. Masz szansę jedną na milion, jak nie więcej. Wygrywasz, nie dostaniesz nagrody, bo chłop to organizował loterię, jest zawijany, cały jego majątek jest zawijany, ty nic nie dostaniesz i oddadzą ci kurwa kasę za los. Czajcie być w tej sytuacji? A wygrywasz na loterii, otwierasz szampana, wiesz, cieszysz się wszystko. Chłop, który wygrał mieszkanie w Zakopanem, te chłopy, co wygrały tam samochody. I słyszysz, że goście zawijają i dostaniesz swoje dwadzieścia złotych za los z powrotem. Kurwa. No, ktoś z C B S u ewidentnie nie wygrał, było mu przykro, więc stwierdził, że se zabierze. A co tam? Się będzie pierdolił w półśrodki.
Jego majątek cały jest zabezpieczany.
A jak się zabezpiecza mieszkanie? No bo, czy dom? No bo samochód to jest ruchomość, to sobie weźmiesz. A jak się zabezpiecza taki dom przez C B S? Co to znaczy? Co wtedy robisz? Wchodzą i pilnują? Oklejają taśmami. Plomby na drzwi. Aha. A jak ty zabezpieczasz dom, jak wychodzisz? No, kluczem.
Podatek zapłacę Czechom, mnie podatki w Polsce nie leżą. Nie!
O Jezus. Oj, oj, oj. W sensie nie mogą tego użyć przeciwko niemu, ja to rozumiem, ale to, to jest komizm sytuacji po prostu, no. Ej, a co jeżeli ten gość, co szantażował Buddę i Budda go wyjebał do tego więzienia, nie? Zaczął tam sypać, zaczął mówić jakieś inne rzeczy i dlatego teraz i tylko M G P i Buddę zawijają ten na podstawie tamtego zeznań? No. Ciekawa teoria, nie? Widziałam w ogóle filmiki, że ci laweciarze to se wsiadają do tych samochodów, se robią tam zdjęcia, hi, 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 he, he. I ludzie się tam bulwersują, zwolnić ich, jak tak można? To majątek kogoś innego, oni se tak się bawią. Prawda jest taka, że laweciarze muszą zrobić zdjęcie samochodów przed i po holowaniu, żeby jakby to, to, to jest ich obowiązek, żeby nie było, że oni je uszkodzili w jakiś sposób, nie? To nawet mi, jak mnie lawetował gościu, to też obfotografował cały samochód dookoła, a ja nie byłam buddą czy kimś tam.
Marzenie do tego usiąść, naprawdę. Dzięki, Kamilek, dzięki. Do wszystkich sobie siądę.
Nie wiem dlaczego, ale mnie jakoś strasznie bawi.
Siema siema.
W sensie, no pewnie nieodpowiednie zachowanie w pracy, ale mnie jakoś dziwnie bawi po prostu.
Bawi cię kogoś tragedia? A co się stało? Temu panu się zaklinowała noga między drzwiami a, a tym samochodem i teraz ma amputację nogi i nie chodzi? Jezus, przepraszam, że się śmiałam. Przepraszam, panie laweciarzu.
YouTuberzy tacy mali, już trochę byli zapomnieni, potrafili wyciągnąć ponad milion na takich loteriach.
Ej, robimy loterię? Bo słuchajcie, mam taki kredyt i chciałabym kupić Audi. A słyszałam, że to dobry biznes i prawie nie ma negatywów. Ej, ale w sumie to przecież ja wam chcę sprzedać e-booka. Przecież robimy książkę kucharską mamy. A? Tworzymy historię, tak. Dobrze, widzowie. Nagrodą główną będzie, nie wiem, spędzisz dzień z moją mamą. Nie było tematu, nieważne. Halo, co tam? A co robisz? Okej. A jak skończysz, to przyjdziesz? Bo bym coś zjadła. Co mam zjeść? Nie wiem, co chcę. No, ty zmienisz to, że może ty będziesz wiedział, co chcesz i wtedy jak ty będziesz wiedział, co chcesz. Co? Jak to? Pościsz. Nie chcesz nic zjeść? Nie, no powiedziałeś, że nic nie jesz. O, no to dobra, to ja zamawiam maka. Elo, halo? Nie, bo ty pościsz. Ale jakiego McDouble'a pościsz? Poza tym ty dzisiaj już jadłeś maka, przypominam. Dwa McDouble to dużo McDoubli. Na tyle, że trzy McDouble to już będzie za dużo McDoubli. Nie uważasz? A ty nie masz dwa pięćdziesiąt na koncie? W tym momencie mam dziewięćset trzydzieści złotych. Stać mnie na maczka. Ale sushi bym sobie już odpuściła, nie? dziewięćset trzydzieści milionów złotych? Nie. dziewięćset trzydzieści złotych ta po prostu. Za tyle można sobie życie na nowo ułożyć. No, robię challenge. Przeżyj piętnaście dni za dziewięćset złotych. Ciekawe, czy mi się uda. Muszę tylko jeść. Dzisiaj nie wydałam nic pieniędzy. Znaczy, wydałam na kawusie. I kupiłam Remkowi też herbatkę i kupiłam mu ciastko ludka. Zobaczyłam takiego uroczego. Ile mnie to kosztowało? Ciastko ludek był pewnie drogi. Ja pierdolę, zobaczyłam siedem tysięcy, że mi wyszło z konta. I mówię, kurwa, strasznie drogi ten ciastoludek, ale to podatek. Aż mi się ciepło zrobiło. Myślę, że mnie naliczyli. Uff. sześćdziesiąt dwa złote za kawę, herbatę i ciastko ludka. O nie, nie. Co mam na kubku napisane? Koso drzewina. Remek miał herbatę z podpisem Bukszpan. Jesteś cool? A wiesz, kiedy będę bardziej cool? Kiedy nie zamówię sobie maka i zjem sobie czosn doga. Bo mam bagietkę, mam parówki. A dasz przepis? Kurwa, ogarnijcie, że w ten weekend dzwoni do mnie navcia i mówi tak: Katarzyna, bo Mergani bardzo potrzebuje twojego numeru, czy mogę mu podać? Ja mówię, dobra, dawaj, jak się coś stało, to dawaj. No. Dałam mu ten numer, Mergani do mnie dzwoni, mówię, co się stało, co się stało? Przepis na czosn doga chciałem. Rozjebało mnie to. No podałam mu, no, ale kurwa, meczyk jest. Kurczę, ale tyle się ciekawych rzeczy dzieje. Nie wiem, czy chcę oglądać mecz. Jezus Maria, jak ja kurwa na tym meczu w sobotę. Jeszcze siedziałam w loży szterców, siedział tak, dziadek po mojej lewej, ja i siedziałam z tatą, nie? Ale żeśmy kleli. Ja. Mam nowych ulubieńców do hejtowania w polskiej reprezentacji. I od razu zaznaczam, że ja nie jestem rasistką, żeby nie było. Ale ten na środku, co wszedł, nie wiem skąd on się wyczasnął. On dwa jakieś mecze zagrał w w Legii i go wzięli do, do kadry? Co to w ogóle za gość, nie? A takie gówno grał. I ja już wyszłam z nową teorią. Trzeba zmienić Lewandowskiego. Bo słuchajcie, Lewandowski może być zajebistym piłkarzem, ale jemu trzeba odpowiednio podać piłkę. Nikt nie potrafi mu odpowiednio podać piłki w naszej reprezentacji. Więc jeżeli nikt mu nie potrafi podać piłki, to on nic nie zrobi. Czyli kurwa zajmuje nam slota. Slota, który może zajmować ktoś, kto kurwa biega na przykład bardziej i coś robi więcej. Rozumiecie? Lewy dziś nie gra? Kurwa zostaje tym selekcjonerem. Ja to się znam, nie? Ja to kurwa umiem. I kurwa, jak można... Jak się nazywa ten ze skrzydła? Zalewski? Ten taki dobry ze skrzydła lewego. Jak go można było ściągnąć, kurwa, w drugiej połowie meczu z Portugalią? Na chuj go ściągać. I jeszcze, jeszcze komentarze, kurwa, ludzi, którzy mówią, no żadnej indywidualności nie dało się zauważyć w tym meczu z naszej strony. Kurwa, chłop sam grał, nie? Sam kurwa chłop grał, jeden. Żadnej indywidualności kurwa nie zauważyliśmy. Ja myślę, ja pierdolę, nie? Nie no, lewy też grał, ale chyba w inną grę, kurwa. A to nie lepiej jest podnieść resztę do klasy lewego zamiast napastnika opuszczać do poziomu reszty? Jeżeli nie dasz rady podnieść całej drużyny, to moim zdaniem lepiej jest obniżyć poziom zawodnika do poziomu reszty.